Ilu takich, co na starcie mają.
Witajcie więc w kolejnym W T F-ie, czyli programie pod tytułem W ogóle to fajne. I dlaczego już na starcie mówię, że te klocki będą miały bardzo ciężko, to to, że ym, sposób ich dystrybucji jest delikatnie mówiąc kontrowersyjny. Mianowicie one są sprzedawane teraz, widzicie na obrazku, w takiej oto automacie, gdzie rzucamy pięć złotych, w tym wypadku pięć złotych i losujemy sobie taką kuleczkę. Taka kuleczka wygląda mniej więcej, w sensie była ona tych gabarytów, ja jej z nadmorza nie przywiozłem, ponieważ no zajmowałaby mi bardzo dużo torby, a jak wiecie, pakując na wakacje, pakowaliśmy się no właściwie na ile się da na maksa, więc widzicie takie kuleczki i myślicie, fajnie, wow, co za zestaw, tym bardziej patrząc, czym jesteśmy mamieni na starcie, właśnie patrzcie, jakie są zestawy w ogóle, <laughs> o tych technikach tu nie wspominam już nawet. Są pokazane super zestawy niby za pięć złotych, po czym wlatuje wam taka kuleczka, otwieracie ją sobie i widzicie coś takiego i to jest mini autko. Więc jak mówiłem już na starcie, po prostu ta firma ma ciężko. Jednak postarajmy się nie dyskryminować. Otwórzmy to sobie i zobaczmy, co to jest. Przede wszystkim e, instrukcja, która jest skrajnie kolejny raz mała, na tragicznym wręcz papierze, takim z tanich ulotek, no ulotki z kredytów są lepsze. Nazwa firmy jest absolutnie nie do odgadnięcia. Jest ona tak mała, że naprawdę potrzebowałbym dużej lupy, której nie mam, zobaczyć, co to logo tutaj jest napisane. Sama instrukcja skrajnie mała, no nie jest to na pewno dla dzieci. Wysypmy sobie jednak same klocuszki. Co się pierwsze rzuca w oko, to to, że folijka jest oczywiście też tragiczna. Mamy tu naklejki, które prawdopodobnie absolutnie no nie są do naklejania na ten zestaw. Po prostu są luźne naklejki. Łącznie z naklejkę od Shaquille'a. No kurde, no spoko, no dali coś, no fajnie. Chcemy się wzorować chyba na Lego. Sprawdźmy, jak wygląda sama jakość Lego, bo pierwsze dwie rzeczy słabo. Znaczy z klocków, a nie Lego. No powiem szczerze, koło to jest całkowicie plastikowe. To nie jest guma, to jest narysowane. Wygląda może z daleka to jak Lego, natomiast to nie jest absolutnie tak zbudowane jak Lego. Mianowicie mówię, to jest jedno wielkie koło z pomalowanym tym elementem na biało. Aczkolwiek, nie powiem, jest to mocno solidne. Poważny zwykły klocek. Oczywiście bez żadnych napisów na studach. Nie no, jakościowo nie jest to złe. Powiem szczerze, jest na pewno bardzo fajny, twardy plastik. Czy, czy fajny, to sam nie wiem, natomiast jest on na pewno bardzo twardy. Nie boimy się o to, że gdzieś tam popęka w palcach czy coś. Jakościowo ten plastik nie jest zły. To się nawet też zgina. Pozwólcie, że ja sobie to zespeedbuilduję teraz na waszych oczach i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolory też, no nie są takie tragiczne. Powiedzmy, jakość klocków, no naprawdę, kurde, dobra, nie oszukujmy się. Dobra, zbudujmy sobie z tej jakże śmiesznej małej instrukcji i zobaczmy, co, co z tego wyjdzie.
No i pierwsze co jest bardzo ciekawe, już na starcie widzimy, że nie mamy tu dwóch klocków w tym zestawie, które tu tych dwóch białych, które powinny tu być. No ja ich nie widzę, worek, no nie, nie mamy dwóch klocków już na starcie, <laughs> zapowiada się obiecująco. I dobra, i trochę was jednak chyba, kurde, skłamałem. Chociaż tu na przykład, wiecie, ciężko to wchodziło, mimo wszystko było to trochę koślawe. Trochę was skłamałem, nie brakuje klocków, natomiast zamiast białych są czerwone. No, kurde, co by nie patrzeć, jest to takie trochę kłamstewko ze strony właśnie firmy, której nazwy nie znam. No, tu na przykład, widzicie, też nam ciężko wchodzą niektóre te klocki. No, przypuszczalnie jest to bardzo źle wytopione, ja to muszę podobijać. Tutaj, no, jest to nie do końca dobrze wytopione. No i tak, gotowy, nazwijmy to zestaw, wygląda, no, w tenże sposób. I cóż ja mogę o nim powiedzieć? No jest takie ewidentnie autko małe. Patrzcie, jedno koło w ogóle mu się nie kręci. No, to koło mu się w ogóle nie kręci absolutnie, nawet jak je... Te chodzą spoko, ale to się nawet nie kręci. Sprawdźmy, czy jak zamienimy te dwie, te dwie funkcje, to się już kręci. To się dalej nie kręci, czyli to jest wina koła, a nie tamtego. A, mówię, jest to taki mały pojazdzik ewidentnie jakby na baterię. I kupujemy takie coś za pięć złotych. No i z jednej strony no strasznie tragiczne to to nie jest. Szczena nie opada, płakać się nie chce. No pięć złotych, no trochę jednak dużo jak na takie coś, biorąc pod uwagę, że dorzucając drugie pięć złotych mamy super zestaw z jakiejś gazetki oryginalnej Lego, a nie, nie, nie łaśmy się na coś takiego. Jakość plastiku jest naprawdę bardzo dobra i tu mnie trochę boli, ponieważ jakość plastiku jest dobra, no ale to z tego, gdy wszystko psuje coś takiego jak tu nam krzywo nie chce się dobić ładnie, nie chce wejść, krzywo jest. Tu tak samo jest krzywo, widzimy nawet tu taki kawałek plastiku z dołu wystający, no jest to absolutnie niedoszlifowane, robione gdzieś tam na szybko. Instrukcja jest tragiczna wręcz, nie mówię tylko o małości, o jakości tego papieru i o tym, że tu mamy inny kolor klocka. Sam pojazd, no widzicie, no to z tego on fajnie niby jeździ, ale jedno koło mu się nie kręci z przodu, co już psuje dużo efektu, gdyby nie to, byłoby znacznie lepiej. Uczucia mam więc trochę mieszane wobec tego pojazdu, bo naprawdę, no za trzy złote, no nawet by mi nie było szkoda, być może nawet byłoby ciekawie, być może nawet byłoby zabawnie. Natomiast no kurde, mówię, pięć złotych, gdzie za drugie pięć możemy dokupić sobie oryginalny zestaw, tym bardziej, że mamy tu tylko osiemnaście klocków. Dorzucając drugie pięć złotych, no nieraz w gazetce Star Wars w ogóle mamy po sześćdziesiąt klocków nieraz.
A tu drugą taki zestaw przypuszczam w losowym coś bardzo podobnego, zapłaciłbym dychę za czterdzieści dziadowskich naprawdę słabych klocków. Znaczy może nie słabych klocków, bo mówię, klocki są super, ale całość jest tragiczna. Więc kurde, no myślę, że nie łaźcie się na tego typu rzeczy, bo mówię, no może klocki są fajne, może niektóre jako substytuty mogłyby posłużyć wam, w sensie w jakichś mocach zastąpić coś i byłoby spoko. Natomiast mówię, mała instrukcja, niedoszlifowane klocki, niektóre elementy się nie kręcą. Niestety efekt ten niweluje to wszystko, co nadrabia dobrymi, solidnymi, naprawdę mi się na pierwszy rzut oka wydaje klockami. Na pierwszy rzut oka, bo nie wiadomo, co będzie później. Całość jeszcze dobija oczywiście sytuacja, tak jak mówiłem, z plakatu wspomnianego na początku, gdzie jesteśmy mamieni nie wiadomo czym, dostajemy coś takiego. No i kurde, trochę szkoda, bo gdyby nie to mamienie, gdyby tam była pokazana prawda, to nawet te małe szlify nie byłyby tak drastyczne na tego wszystkiego i ocena byłaby lepsza. Natomiast przez to mamienie, przez te krzywe klocki, przez to wszystko, no jakość klocków jakby jest na drugim miejscu w tym momencie. Jeżeli mam wystawić temu czemuś jakąś ocenę, to wystawiam temu czemuś ocenę dwa na dziesięć. Czyli trochę tak jak Zihangowi. Bo tam chociaż też byliśmy mamieni, to mniej byliśmy mamieni, bo przynajmniej widzieliśmy, że będziemy coś na poziom tego, a nie takie kurde zestawy. Jednak tam klocki się może rozpadały w rękach, a tu się nie dobijają. Więc myślę, że te dwa, chociaż jak dalekie od siebie pojazdy, są trochę do siebie podobne. Wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję. Strzeżcie się takich zestawików jak was, proszę, inwestujcie w gazetki Lego dużo bardziej, czy, czy coś porządnego, a nie coś takiego naprawdę, idzie kupić fajne klocki w niższej cenie, o czym mam nadzieję niedługo się też przekonamy. Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek jeszcze raz, do zobaczenia wkrótce w kolejnych W